Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie trochę o baby shower. U nas ta imprezka już się wydarzyła jakiś czas temu, ale dostawałam mnóstwo pytań na ten temat, co i jak zorganizowaliśmy i jak to u nas wyglądało, więc odpowiadam. Trochę po czasie, ale odpowiadam. Ja też chciałam, żeby ta imprezka była u nas trochę później, jak już będę miała ładniejszy brzuszek, taki większy, bo jednak o płci się dowiadujemy zazwyczaj trochę szybciej, chociaż ja i tak się dowiedziałam późno, zaraz wam powiem dlaczego. Ale często jest tak, że na tym genderreveal dziewczyny mają jeszcze takie małe brzuszki i jeszcze prawie nic nie widać. To ja chciałam tak, żeby już ten brzuszek był taki całkiem widoczny i żeby też to nie było za późno, no bo zaraz potem były święta, Sylwester i tak dalej, no i potem to już ledwo co byśmy zdążyli. Dlatego stwierdziliśmy, że właśnie zrobimy to tak na koniec listopada, początek grudnia gdzieś tam. Wtedy po prostu, żeby jeszcze nie było takiego klimatu świątecznego. No i też jeszcze kolejna sprawa, że ja bardzo długo nie wiedziałam, co tam się mi chowa w brzuchu, bo nie chciałam, żeby mi mówili lekarze, bo jak już raz na początku powiedzieli mi właśnie, że raz chłopiec, raz dziewczynka, jeden lekarz widział to, drugi widział tamto, to ja potem powiedziałam, że mają mi już nic nie mówić, że ja zapytam się sama na którymś tam badaniu, jak już będę wiedziała, że już coś tam faktycznie mogą zobaczyć, bo często jest tak, że już płeć jest wiadoma na przykład w 12 tygodniu, albo nawet niektórzy wiedzą nawet wcześniej, czasami w 10 już jest wiadoma płeć. No a właśnie ja się dowiedziałam dopiero o płci w 21. Dlatego najpierw się właśnie dowiedzieliśmy my sobie już to tam to przyswoiliśmy tą wiadomość i się na to przygotowaliśmy i potem trochę było zabawy z tym, że właśnie musieliśmy to ukrywać przed rodzinką i przed znajomymi i też no, w internecie musieliśmy też to ukrywać właśnie przed osobami, które nas obserwują i to było też śmieszne, bo wszyscy w ogóle obstawiali chłopca od razu. Bo ja kupowałam różne rzeczy, ale zamysł był taki, że właśnie te rzeczy będę kupowała takie neutralne, bo takie mi się po prostu podobają. A przez to, że kupowałam te neutralne, to wszyscy obstawiali, że będzie chłopiec. Jeszcze właśnie też jest mnóstwo takich przesądów, jak na przykład, że tam kształt brzucha, albo że włosy, albo że buzia, że właśnie, że kobieta tam pięknieje jak ma chłopca, że brzydnie jak ma dziewczynkę. No i mi właśnie wszyscy mówili, że wyglądam dobrze i że dlatego na pewno będę miała chłopca. No i że mam brzuch na chłopca i że właśnie mam ładną skórę, więc na bank będzie chłopiec. No a tu niespodzianka, no ale <laughs> jedyne co to faktycznie, no włosy mi wypadają tragicznie. Włosów to mam teraz 2 razy mniej niż miałam wcześniej. No i brzuch też już mi się zrobił taki okrągły, ale podobno na początku był zupełnie jak chłopiec, a potem nagle jak się dowiedzieli wszyscy, że dziewczynka, to nie no, teraz to masz brzuch na dziewczynkę. <laughs> Więc tak jak wszyscy obstawiali chłopca, potem jak się okazało, że dziewczynka, to dostałam mnóstwo wiadomości, tak myślałam, że to była dziewczynka. I też na początku właśnie naszej imprezki, jak goście wchodzili, to dostawali takie naklejki, które są, co obstawiają właśnie, które są team. Albo były team girl, albo był team boy, no i sobie tam właśnie naklei takie naklejki tutaj gdzieś na ubranie. No i tych naklejek chłopięcych zdecydowanie poszło więcej. Tych dziewczęcych było malutko. Dziewczynkę chyba tylko obstawiała właśnie moja mama, moja babcia i rodzice Mateusza chyba też obstawiali dziewczynkę i brat Mateusza. A tak to prawie wszyscy obstawiali chłopca.
You say you see the same bitches everywhere that you go. You got me going in circles every time at your show. And I don't know, I'm in love with this man Post Malone. Yeah, I'm in love with this man that I call Post Malone. And we can go Together, kinda like Zack and codeine. And maybe you can try being addicted to me. And I'm in love with this man Post Malone. Yeah, I'm in love with this man Post Malone. Will you marry me, marry me, Austin Post? Will you marry me, marry me, Austin Post? You know I'm falling for ya, you know I'm falling for ya, yeah. Will you marry me, marry me?
A jeśli chodzi o całą organizację, to my to zrobiliśmy tak trochę po naszemu, trochę budżetowo, <laughs> bo też nie chcieliśmy na takie pierdoły wydawać dużo pieniędzy. To jednak, wiecie, chcieliśmy zrobić taką imprezkę, no bo to jest takie wyjątkowe, pierwszy raz, coś takiego nam się w ogóle zdarza, więc my się tym strasznie cieszymy, no ale też stwierdziliśmy, że jednak bobas to jest dużo wydatków i też nie chcemy robić tego tak wow, nie wiadomo co, no bo jednak szkoda pieniędzy, jak można kupić dużo różnych fajniejszych innych rzeczy dla bobasa. Więc zrobiliśmy to tak, że wynajęliśmy sobie lokal taki, co się wynajmuje na godzinę. No i całą resztę w sumie robiliśmy sami, bo i dekoracje robiliśmy sami, i jedzenie robiliśmy sami. U nas też to było tak, że mieliśmy to na 17, więc w takich godzinach poobiednich i też na zaproszeniu było napisane, że to jest taki podwieczorek, poczęstunek, więc u nas były same słodkie rzeczy albo jakieś przekąski. No i właśnie te dekoracje, które robiliśmy sami. Mieliśmy ten lokal wynajęty trochę wcześniej, żeby zdążyć te dekoracje wszystkie zrobić. No i się tym zajmowaliśmy w dwójkę. Ja tam szykowałam właśnie stół, to jedzenie rozkładałam i tak dalej, a Mateusz robił taką girlandę z balonów, potem jeszcze dołączyła moja przyjaciółka, która też mu pomagała zrobić tą girlandę z balonów i tak to nam wyszło. Całe to wydarzenie trwało chyba z 3 godzinki, 4, więc to nie było jakieś bardzo długie. W międzyczasie jeszcze mieliśmy kilka właśnie takich konkursów dla naszych gości, różnych zabaw, więc bawiliśmy się całkiem spoko i minęło to całkiem szybko w sumie. Była na przykład gra, to było śmieszne, że były takie słoiczki takie dziecięce i nasi goście zgadywali te smaki z tych słoiczków dziecięcych. To było super. To było rewelacyjne, to w ogóle wyszło też fajnie. Ja też próbowałam te niektóre słoiczki, niektóre były tak obrzydliwe, że o matko. Ale najlepiej sobie z tymi słoiczkami poradziły te osoby, które już miały dzieci. <laughs> Potem mieliśmy taką grę z obstawianiem, co kto będzie robił u nas w rodzince. Były różne pytania i trzeba było obstawić, czy to będzie robiła mama, czyli ja, czy tata, czyli Mateusz, mój chłopak. No i tam były takie pytania, na przykład, kto będzie odbierał bobasa z imprez, to znaczy jeszcze nie bobasa, potem jak urośnie już nastolatka, <laughs> kto będzie dawał więcej kar, kto będzie bardziej surowy, kto będzie bardziej rozpieszczał, kto będzie częściej zmieniał pampersa, kto będzie pocieszał, jak się bobas przewróci, albo właśnie kto będzie kupował więcej zabawek <laughs> i tak dalej. No i się okazało, że tę grę wygrała moja kuzynka i przyjaciel Mateusza razem z narzeczoną. Więc to też było śmieszne, się okazało, że oni nas najlepiej znają, to znaczy najlepiej obstawili, czy znają, to nie wiadomo, może tak po prostu obstawiali, ale było bardzo śmieszne. Na przykład tata Mateusza stwierdził, że wszystko będzie robił Mateusz i dał wszystkie znaczki na Mateusza.
Jeszcze też było śmiesznie, jak był tort, bo zamiast 100 lat śpiewaliśmy Baby Sharka. I wiecie, ja śpiewałam tą część, gdzie było Mommy Shark, Mateusz śpiewał tą część, co było Daddy Shark, więc to też nam jeszcze trochę zajęło, potem jeszcze właśnie jedliśmy tego torta i tak dalej, więc to wszystko trochę jeszcze trwało. No i właśnie jak te zabawy już skończyliśmy, to był czas na przybijanie balona i wtedy się w końcu nasi goście dowiedzieli, czy mamy dziewczynkę czy chłopca.
4, 3, 2, 1.
To było super w ogóle, tam niektórym poleciały łezki, bo się okazało, że jednak dziewczynka, wszyscy myśleli, że będzie chłopiec, naprawdę. I też moja mama się strasznie ucieszyła, moja mama też myślała już, że będzie chłopiec, była przerażona, że będzie chłopiec. Ale właśnie potem koleżanki mówiły, że jak strzeliliśmy tego balona, to ona się do nich odwróciła i powiedziała, że wiedziałam, że będzie dziewczynka, u mnie w rodzinie są same dziewczynki. No i w sumie na tym balonie i na zdjęciach się już imprezka nasza skończyła, ale było serio tak fajnie, tak mi się to wtedy podobało, była taka atmosfera przyjemna i było tak całkiem rodzinnie. Nawet jak tej rodziny tam było mało, to było jakoś tak, wiecie, tak całkiem sympatycznie i tak komfortowo. No super nam to wyszło moim zdaniem, mi się strasznie to podobało i potem tam moje koleżanki też mówiły, że było bardzo spoko. I teraz Wam pokażę, co dostaliśmy na baby shower, bo dostaliśmy dużo prezentów. Też o to pytaliście na Instagramie, ale nie chciałam tego pokazywać właśnie tak każdemu osobno, też tego nie pokazywałam nigdzie na relacjach, więc stwierdziłam, że pokażę Wam to tutaj. I u nas było tak, że niektórzy nam kupowali takie prezenty, o które zapytali, co potrzebujemy, a niektórzy po prostu nam kupowali, co tam chcieli, na co mieli ochotę. My tylko jak ktoś nas pytał właśnie, co byśmy chcieli, to za każdym razem mówiliśmy, że prosimy o takie właśnie neutralne kolory i takie, żeby pasowały i do chłopca, i do dziewczynki, no i też właśnie do takich beżowych klimatów, bo założenie nasze jest takie, w sensie to był taki nasz pomysł, tak póki co nam wychodzi całkiem dobrze, żeby wszystkie ubranka były w takich kolorach, że można je prać w miarę razem, że nie trzeba ich segregować jeszcze osobno na różne kolorki, tylko że wszystko będziemy mogli <laughs> razem prać. Nie pamiętam już dokładnie, co od kogo było, bo już te prezenty sobie rozpakowaliśmy, tylko tutaj czekają, żebym właśnie mogła je pokazać. Więc pokażę Wam, co dostaliśmy po kolei, ale nie pamiętam już, co było od kogo niestety. Najpierw Wam pokażę kartki, bo ja w ogóle strasznie lubię dostawać kartki na jakieś urodziny albo na święta i na takie rzeczy. I dostaliśmy kartki tylko 3, bo to już nie jest takie popularne, więc tylko 3 osoby stwierdziły, że to jest dobry <laughs> pomysł, a to jest super pomysł i to strasznie lubię. Tutaj jest taka Hello little one. I to jest od mojej koleżanki i od jej męża i od ich bobasa. Tutaj mamy taką od rodziców Mateusza i jeszcze mamy taką od mojej koleżanki, od moich koleżanek ze studiów, taką z tymi. Właśnie nie wiem, czy one nie wiedziały, że będzie dziewczynka, a kupiły to z różowym. Od moich przyjaciółek ze studiów dostaliśmy takiego pieska. On tu w środku, o Jezu, muszę to wyjąć, bo to jest tak schowane trochę ciężko. <laughs> Dostaliśmy to, co bardzo chciałam, czyli taki sterylizator z ogrzewaczem do butelek.
To jest super, to jest torcik z pieluszek. I tutaj w środku jeszcze właśnie jest krem, zawieszka na smoczka, smoczek i to jest napisane Oh Baby. Śliczne to jest i tak ładnie zrobione. Ja kocham takie prezenty, które są tak właśnie zrobione samemu w domku. Super to jest, dlatego też tak właśnie lubię te kartki. Dostaliśmy jeszcze łóżeczko i taki bujaczek dla Bobasa, ale to już mamy schowane w piwnicy na razie, więc tego Wam nie pokażę, ale pokażę Wam potem. Zobaczcie na pewno, jak to będzie potem wyglądało. I to jest od siostry Mateusza i właśnie powiedzieliśmy jej tylko, że chcemy, żeby był jakiś taki właśnie beżowy, jakiś taki neutralny, a wybrała akurat ten, który mi się najbardziej podobał, a tego nie wiedziała, bo wybrała ten z falbanką i ten z falbanką właśnie mi się najbardziej podobał. Potem sobie to muszę jeszcze tylko przeprasować, żeby tak ładnie tutaj wyglądało, bo teraz jeszcze sobie leży w opakowaniu i czeka na dziecko. Dostaliśmy jeszcze taką wagę bobasową. Słyszałam od znajomych, którzy właśnie też mają takiego całkiem małego malucha, że to się często przydaje. I od mojej koleżanki, która jest położną, dostaliśmy taki segregator dla Bobasa do zbierania różnych badań i tak dalej. I właśnie no to położna wiedziała, o co chodzi. <laughs> Ona pokupowała same takie fajne rzeczy, właśnie też dostałam od niej takie różne rzeczy do porodu i też właśnie ten segregator i sobie już go oglądałam w środku i ma tutaj dużo takich fajnych różnych przegródek, w które można chować te badania. Zrobiło mi się już trochę ciemniej. Dostaliśmy jeszcze kartę do smyka i za tą kartę kupiliśmy właśnie taką matę do zabawy. I mamy jeszcze takie coś. To jest coś takiego jak miś szumiś, tylko że też dla starszych dzieci, bo tutaj oprócz tego, że są takie różne szumy, jakieś tam melodyjki, to też potem to jest taki uspokajająca myszka, taka do medytacji. I dostałam jeszcze mami bag do szpitala. Ja i tak pewnie się spakuję w jedną taką walizkę małą i w tą torbę i pewnie tutaj będą rzeczy dla Bobasa, a w walizce będą moje, no bo tych moich tam trochę będzie więcej, bo tam trzeba mieć jakieś podkłady, nie podkłady, jakieś takie pierdoły, więc to pewnie sobie spakuję do dużej walizki, a tutaj spakuję Bobasa. Pochowałam sobie tutaj do środka jeszcze jakieś inne prezenty, więc zaraz Wam je pokażę. To już są takie mniejsze różne pierdółki. Patrzcie, tu jest zestaw z myszką mini. Śliczny. <laughs> Tylko że właśnie też tutaj jest myszka mini, przecież to jest dziewczynka, nie? Więc nie wiem tutaj, o co chodzi. Nikt nie wiedział, że to będzie dziewczynka. <laughs> A to jest od brata Mateusza. I nie wiem, chyba nie szczaił, że to jest jednak takie dziewczęce troszkę. <laughs> Tu dostaliśmy jeszcze taki kombinezon do wózka, znaczy nie do wózka, nie wiem, czy do wózka, czy do nosidełka, czy po prostu na dwór. Ale też super, taki na spacer grubszy. Tutaj mam śpiworek do spania jeszcze taki, bo stwierdziliśmy, że będziemy ją właśnie kłaść spać w śpiworku i w body. Że nie będzie miała tych kołderek i poduszeczek i takich różnych bajerów, bo to tam, no teraz nie jest zalecane. Przesłodkie są te rzeczy. One są jeszcze takie mięciusie. Jeszcze tutaj mam jedne takie. Piękne. Tu mamy jeszcze jeden komplet, takie body beżowe i spodenki. Widzicie, jak się wszyscy słuchali, żeby kupować beżowe rzeczy? <laughs> Same są beżowe albo właśnie jakieś takie szarawe. Tutaj jest taka zabawka, co się wiesza na nosidełko albo do wózka, żeby tam Bobas to zobaczył i tak jak wiecie, jest w takich kolorkach kontrastowych, że właśnie biały, czarny, czerwony. Tu mam jeszcze kocyk. On jest chyba ze żyrafą? Nie, ze słonikiem. Ze żyrafą mamy inny, ten jest ze słonikiem. I jeszcze dostaliśmy różne kosmetyki właśnie dla dziecka i z takich jeszcze śmiesznych rzeczy to tutaj jest taka zabawka, to jest króliczek i tu taki pierwszy gryzak. <laughs> Super się udały te prezenty. Już w ogóle dzięki temu, że dostaliśmy tyle takich różnych fajnych, przydatnych rzeczy, to mamy zrobioną prawie całą wyprawkę. I tylko jakieś tam mamy pierdoły jeszcze do kupienia. Dobrze, że nas tak wszyscy ładnie posłuchali. <laughs> Kochane to było, naprawdę, super to wyszło i jestem strasznie zadowolona z tego, jak nam się udało to zrobić i z tego, jak to potem wyszło z tymi prezentami właśnie i z samej organizacji tego, no strasznie jestem zadowolona i strasznie to był fajny dzień, mega mi się podobało. Dajcie znać, czy u Was też były takie babyshower w rodzince, albo czasami robiliście jakieś takie imprezki, jakie wspominacie. Nasza mi się podobała bardzo i mam nadzieję, że naszym gościom też. Więc dajcie znać, jaka jest Wasza opinia też o naszej imprezce i czekam tutaj na Wasze wiadomości i komentarze. Pa!